Jest generalnie taki dzień, że brak mi słów. Jestem tak strasznie... Ach, tak strasznie w ogóle wzruszony. Travelpol. Podróże i wyjazdy. No cóż, czas się pożegnać z Gdańskiem. Trochę wyszło, że no upał zelżał. To jest chwila? Przejeżdżamy właśnie przez Tczew. To jest takie miejsce, które bardzo trudno jest wymówić wszystkim obcokrajowcom. Jestem z Tczewa. Wiecie, co jest ciekawe, że ja przez lata tak w sumie, w sumie myślałem, że polski krajobraz jest nudny. To, co dla mnie zawsze było niczym, teraz widzę jako coś bardzo oryginalnego, takiego jedynego w swoim rodzaju. Banalnie to brzmi, ale, ale naprawdę, no. Mówię jak jest. Mówię, co myślę. Co by tak kurde nie mówić, zajebisty ten pociąg jest. Nowoczesny, czysty, pachnący, toaletka ładna. Pięć godzin z Gdańska do Krakowa przez całe państwo przejechać, zajebiste. Nie wiem, dużo się zmieniło, jak mnie nie było. Mam taki mały zwyczaj w pociągu. Uwielbiam jeść w pociągu flaczki. Niedobra? Pyszna przecież.
Nie lubię zapachy bardzo.
To się je, a nie wącha. Też się nie mogę doczekać, aż do Warszawy dojedziemy. Ale dzisiaj przez Warszawę tylko przejeżdżamy. Jedziemy do Krakowa. Do domu. Ty jaki masz dom w Polsce? Gdzie jest twój dom?
Nie wiem, czy mogę twierdzić, że jakikolwiek dom w Polsce jest mój, bo nie mam domu w Polsce.
Hmm. Okolice Dworca Centralnego w Warszawie przypominają mi o czasach, kiedy jeździłem w pierwsze swoje takie delegacje w życiu i wyprawa do Warszawy była dla mnie takim pamiętnym przeżyciem, bo się jechało dwie godziny, trzy godziny z Krakowa i była poważna sprawa. Przeszliśmy daleką drogę od tamtych czasów, nie da się ukryć. Aż jestem postresowany, bo wracam do domu. To jest, to jest dla mnie inne uczucie niż przyjechanie do Gdańska jednak. Rodzice mnie odbierają z pociągu. I jeszcze będę się widzieć ze swoimi znajomymi najbliższymi dzisiaj. Podekscytowany jestem.
I need you.
Pani mama, pan tata. Dzień dobry. Jasna ta winda.
To the best thing I ever had.
A, Tam kiedyś studiowałem.
To the best thing I ever had.
Moje mieszkanie w ogóle nie stoi puste, bo mam lokatora. Ach, Hisashiburi.
Shibori. Witam was w moich skromnych progach.
Jestem u siebie. Moja szafa ze starymi kostiumami. To są kostiumy ze świata ziemi. Mm. Mm.
Trzy nóżki takie. Tam nie, właśnie, ale co tam, krów nie ma, czy?
Nie no, krowy są, ale...
To jest, to jest też dla mnie ciekawe, co oni robią z tymi krowami.
Ile mi ludzi pisało po tym vlogu, że zrobiło sobie kanapkę z pasztetem.
<laughs> A co ty myślisz? Kupiłem sobie pasztet taki sam jak ty miałeś w Japonii i, i, i żeśmy z mamą jedli taki pasztet.
Mm. Tak?
Nie jemy takiego pasztetu drobiowego na co dzień, ale zjedliśmy i bardzo dobry był. Wujek robi tamte oscypki, tak? No musi być owcze mleko.
Zdróweczko.
Jezu, jaki ten telewizor jest wielki w ogóle.
No.
<laughs> Po co ja taki kupiłem? Pierwsze osoby, które spotkaliśmy po wyjściu z domu, e, od razu nas rozpoznały.
Daje takiego kopa.
Idziemy się teraz spotkać ze znajomymi, ze zna- z przyjaciółmi, z moimi najlepszymi przyjaciółmi z Krakowa, z moją ekipą. Wow, Plac Szczepański! Cześć!
To jest Polska, musi być chlanie.
Pokazują mi, że to jest nowa zajebista miejscówka w Krakowie, ale no jest pusto dzisiaj, <laughs> ale, ale wierzę, więc dorzucimy ludzi w efektach. Dobrze, także tak. Wróciłem. Miło być tutaj. Oryginalny, jedyny.